No, normalnie nie wierzyłem, że sobie znowu zrobię, ale zrobiłem. Mam, mam. Tak, zrobiłem sobie znowu wszystko, wiecie. Git jest. No, już jest, już. I patrzcie, netherite miecz. Mamy. Wszystko mamy znów. I to jest git. Elytrę mamy. I to jaką? Taką, wiecie. Taką S. Co? A to dzięki temu panu. O ty śmieciu. A to dzięki temu panu. Tak. Mamy fortunę na kilofie. Już dosłownie mamy wszystko. No, więc jakby git. Git. Zajęło mi to tak z, z godzinkę. Tak gdzieś z godzinkę. Chyba godzinka. Ale chyba. Nie patrzyłem, ale godzina chyba. No chyba, żeby zebrać ten, ten, żeby zebrać wszystkie tutaj, wiecie. To wiecie, te, te zrobić, e, enchantować levele i w ogóle. Gdzieś tak straciłem, miałem chyba pięćdziesiąty, nie, sześćdziesiąty dziewiąty level i mam teraz drugi. A więc nara widzowie, to miało być tylko taki vloga, wiecie, że mam i mam i po prostu jest git. A tak to nara widzowie.